Cześć, witam w pierwszym odcinku nowej serii. Wiem, że nowa, wiem, że powinna być mega kampania, ale mega kampania już jest zmontowana, więc będzie niedługo. Ogólnie z mega kampanią już problem, ale to raczej powiem na kiedy dojdziemy już do tego momentu, bo mam trochę nagrany na zapas mega kampanii. Dzisiaj zagramy sobie naszą piękną Nawarrą. Nigdy nie patrzyłam, znaczy nie, grałam raz Nawarrą, nie będę was okłamywał. Strasznie dawno temu, więc w sumie już nic nie pamiętam. Ma swoje po pierwsze własne misje i po drugie ma swoje własne osiągnięcie, żeby podbić chyba całą Iberię przed 1500, czy coś takiego, jakieś strasznie trudne. Oczywiście spróbujemy to zrobić i oczywiście nam nie wyjdzie, w sensie to nie jest tak, że może nam wyjdzie, może nie, to jest pewne, że nam nie wyjdzie. Ale właśnie dlatego to zrobimy, bo nam nie wyjdzie. Po pierwsze, czy Kastylia chce sojusz? Nie.
A few moments later.
Dobra, to jest restart. No to cóż, widzimy się za chwilę. Okej, powrót z rozgrywki. Jest! Jest! Kastylia ma na rywalu Aragon. Bierzemy szybko sojusz z Kastylią. I Royal Marriage. Teraz sobie możemy wziąć Royal Marriage, bo i tak nam nic raczej nie zrobią, bo jesteśmy sojusznikami. Musieliby na początku nasz sojusz rozwalić. Problem jest, jakby chciała od nas Hiszpania wasalizacji, no to to był już poważny byłby problem. To jest pytanie, z Francją też trzeba poprawiać relacje, z Anglią i z tobą. O, i Kastylia nam pieniądze daje. To jest martwiące wbrew pozorom, bo to oznacza, że zaraz będą nas chcieli zwasalizować i będzie patola totalna. Wbrew pozorom, nawet jakbyśmy się stali papatem Kastylii, nie jest to aż tak złe, bo może by nam Francja pomogła się wyzwolić. Francji nie ma na... Kogo ty masz na rywalu z potężnych ludzi? Nie, nie, ja nie chcę być twoim wasalem. Co ty mówisz w ogóle? No tak średnio widzę ten sojusz z tobą. Tak średnio bym powiedział. Jest! Mamy dziedzica. Jak by go nazwać tak dobrze? Dobre imię. Enrique Francisco. Francisco Febo, to brzmi dobrze. Francisco Frank, co? No 13 punktów, to jest dobry dzieci. Dobra, dobra i teraz możemy zacząć grać. Bo już nam Kastylia Unii ani Aragon Unii Personalnej nie dadzą na twarz. Uff, uff. Dosłownie chyba z kilka miesięcy po śmierci, po tego jak mieliśmy dziedzica, nam umarł król. Ale to jest szczęśliwy run. Ale to jest szczęśliwy run. Wow.
Ogólnie ten event, o którym mówię, stanie się, kiedy ten król się przewróci. Więc raczej chyba też sporo zostało, ale fajne eventy. Już ogólnie prawie mamy sojusz z Portugalią. Z Francją jest ciężko dalej. Taki jest mój raport. Zaraz wrócę, kiedy się coś ciekawego stanie. Anglia w ogóle na mnie claima zrobiła. Ciekawe. Dobra, udało się wziąć sojusz z Portugalią, co jest dość dobre, bo możemy sobie zrobić tą misję, co nam da jeden diplomatic reputation i może się uda sojusz z Francją wziąć. Czy tylko może. Czekajcie, czy ja już mam tutaj dane? Tak, dobra. No to widzimy się zaraz. On w ogóle... Co? A gdzie jest mój event? XD? Gdzie jest mój event na... Nie wiem. Nie wiem. Może nawet nie chcę wiedzieć. Ogólnie w ogóle to jest bardzo śmieszne to, że Kastylia ciągle mi daje pieniądze. Ja nie stanę się jej wasalem. Ja nawet takiej opcji. I to też, że Aragon wziął sojusz z Wenecją, więc no fajnie. To, co się nigdy nie dzieje, akurat się teraz stało, kiedy muszę zaatakować Aragon. No fajnie, fajnie. Fajnie, fajna gra. Jest, jest, mamy sojusz z Francją. Essa, Essa. Essa sojusz z Francją. Dobra. I teraz Royal Marriage, szybko, szybko, szybko. Royal Marriage, Royal Marriage, Royal Marriage. Dobra, to teraz zaraz zrobimy taki gangbang na Aragon, że będzie dobrze. Kary. W ogóle jak agresywna jest ta Francja. Dopiero wojna z Anglią skończyła się, Brytanię wbija. Oj, ty zerwałeś sojusz. <laughs> Aragon zerwał sojusz, no fajnie. A może to z misji jednak było? Nie, to było z eventu. To na pewno było z eventu. O, jakaś wojna, jakaś wojna. Dobra, z Granadą. Ja dołączę oczywiście do tej wojny, ale oczywiście nie będę w niej nic robił, bo jestem wiernym sojusznikiem. Teraz zapewne dostaniemy event, przez którego dostaniemy możliwość Unii nad Aragonem i będzie śmiesznie, bo będę musiał sam to zrobić. Czy się nie uda i już będzie restart robiony. Już to po prostu widzę. Aragon nie gwarantuje XD. A może to ja muszę mieć króla do tego eventu? Jak muszę mieć, no to dość śmiesznie będzie. Tutaj widzimy piękne tripalożki robione przez AI. Ładne, ładne. Pierwsza reforma to idę oczywiście pod manpower. O! A nie, to nie jest ten event. No już się ucieszyłam. Aha, i teraz się okazuje, że Francja lubi się z Aragonią. Neapol w sumie nie ma dziedzica. Jakby się tak wbić w Neapol.
Może to głupie, znaczy nie może, to jest na pewno głupie, <laughs> ale może się udać. Niby bierzemy to, Claim Throne i lecimy. Ten. To pomaga Francja, Kastylia. Tylko zróbmy sobie jeszcze więcej faworków w sumie u wszystkich. Czy u Portugalii potem. Okej, mamy już pierwszą ideę. Wiem, że biorę ją z dużym nadkosztem, ale... Nadkosztem, tak się w ogóle nie mówi. Bierzemy defensywne, taki jest plan. Bo pierwsze wojny będą dość ciężkie, więc no fajnie będzie. Ogólnie oni już mają dziedzica, na szczęście on jest weekly, więc może jeszcze się uda plan neapolski. Ogólnie w międzyczasie Kastylia rozwala doszczętnie Maroko. Ach, RP Marokiem jak się kręciło. To były piękne czasy. Dobra. Wojna się skończyła, tutaj coś stało. O, no prowincjonalni sobie wzięli, fajnie. To Kastylia już trzeci raz mnie o wasalizację prosi. Trochę mnie to przeraża. Stało do renesansu. No dużo. <laughs> 100 lat. Jest. Poprawnie. Nie, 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 nie. Nine, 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 nine. Nie, nie rób tego. Kastylia, nie, nie rób tego. Nie, nie rób, nie rób. Nie ma po co. Można żyć w zgodzie przecież, w radości, w miłości. Trade favors for trust. Nie, to nic nie da. Dobra, to dukaty przynajmniej od nich zabierzmy. Ile? 40 dukatów albo 700 manpowera, lepsze dukaty. No cóż, powoli nam się wali cały plan, fajnie. W ogóle idee militarne rozwijam i dewuję militarnie, pozdro w górach. Dobra, bierzemy sobie szybko Royal Marriage. Teraz szybko ty musisz dorosnąć. Ile ci jeszcze lat zostało? 4 lata. Ty wiesz, ile to jest 4 lata? O, Portugalia by nie dołączyła. Nie no, jakbym Francję zabrał, to by dołączyła. A może by tak zrobić claima na Kastylię i się w Kastylię wbić? Nie jest to dobry pomysł. Nie ma szans, żeby to był dobry pomysł. Szybko, no kurczę, ile można dorastać? Ja rozumiem, że masz 12 lat, ale nie możecie go już koronować czy coś. Jak ja bym się wbił w ciebie, ile ja bym... Kto by mi pomógł? Nikt. Aha. O, jest wojna domowa kastylijska, czyli zaraz dostanę unię personalną nad Aragonem i się zesramy fajnie. Jakie oni mają dziwnego władcę. Giszleri. To w ogóle za dynastia jest. Dobra, już, Royal Marriage. I sojusz. Jakie my w ogóle dziwne bierzemy sojusz, jakie jaj zupełnie. Dobra, kiedy ci się kończy ta regencja, no? Kiedy się kończy? A, w nowemberze już się kończy. Szkoda, że ty już masz average claim i się nic nie uda. Dobra, to sojusz chyba z tobą też weźmiemy. Mogę z Tyronem wziąć Royal Marriage. Wiecie co, ja to zrobię? Bo może łatwiej będzie dziedzica dostać.
I dalej dołączą, no ja nie mogę. Można być takim człowiekiem dwulicowym, jak na przykład Anglia. O nie, o nie, o nie, o nie, The Burgundian sukcesem się stałem. Czyli zaraz Francja się będzie bić i się nie wbije. Tutaj. Francja, szybko, chodź, chodź Francja. Musimy się szybko tu wbijać. Już. Kit z tą, dobra, bierzemy sobie... Nie, to był bardzo zły pomysł brać za 700 punktów to. No cóż, przynajmniej więcej podatków będzie. Dawaj armię. Zaryzykujmy już, to jest i tak dość długi run, więc najwyżej stracimy całą psychę. Ile ci zostało trusa ze mną? Już nie aż trusa ze mną, dobra. Rekrutujmy tą armię. Bijmy się z Francją. YOLO! Dobra, i uciekamy szybko. Z Nawarry. Dawaj tutaj jakiegoś generała. Ciebie. Nie dokończyliśmy w ogóle idei. W sensie nie dokończyliśmy. Nic dziwnego, że nie dokończyliśmy. Ale nie zrobiliśmy tego, co chcieliśmy zrobić. Okej, udało się uciec. Też wszystko w rękach Francji. Pytanie, czy Francja chce... Tak, Francja chce stąd terytoria. Szkoda. Bo ja nie zaznaczyłem, że chce, nie? Chce. A jestem głupi. Ale przynajmniej sobie podbiję. Mam nadzieję, że to mi odda Burgos, no bo ja bym chciał szczerze tak dość sporo poszpącić sobie tutaj. Stack. Wiem, że to była strasznie cringe'owa granica. I pieniądze jeszcze, 800 dukatów. Coś takiego bym chciał wziąć szczerze. Jakby się to udało, to by było wielkie szczęście i radość. Nie, czekaj, tu Francja zostań. Francja, Francja. Francja nie ma jeszcze wojny z Austrią. Co ona robi? Francja. XD? Leć tu. Dobra, mamy czwartą. Renesans w międzyczasie też przejęliśmy. A jak ja pójdę, to pójdzie za mną? Czy on ma dość siege'a? Tak, dobra. To dajmy sobie tutaj tego pana. Daj tak. Dobra, idą za mną? Nie, nie idą. Okej, może się Mediolan jeszcze uda, czy tam Milan. Znaczy nie, wiem, że to nie jest Milan, ale no, już europkowo się przyjęło, to będę tak mówił. Albo też Mediolan, obojętne mi to jest szczerze. No nie pomagają w obleganiu, przynajmniej asekurują tyle dobrego. Nie, czekaj, tutaj wystarczy to, jakbym ja wysłał. Nie, tak, dobra. Mediolan, szybko chodź do tej wojny. Chodź, chodź. Nie, nie chcesz dojść do tej wojny, fajnie. Szkoda też, że się zerwał sojusz z tobą. No cóż, może ty zechcesz szybko spisować czy coś. Znaczy nie. No cóż. Ogólnie robię to, czego się nigdy nie powinno robić, czyli zaufałem botowi.
Bardzo zły to był pomysł, zaufać botowi. Bardzo zły to był pomysł w ogóle zagrać Nawarrą, zacznijmy od tego. O, mamy dziedzica, Carlos, no średni, ale na razie zostanie, bo lepszego nie ma. Czekaj, nie wysyłaj tam. Daj, już wyślij całą armię. Okej, mamy moralki. Jest. O moralki głównie chodziło w tych ideach. Jaką ty masz? Czwórkę, ja mam piątkę. Ty ogólnie raczej szóstki, piątki zbyt szybko nie będziesz miał. Ile w ogóle teraz mi to kosztowało? Prawie 700 punktów, no dużo. Bym chyba wolał ideę rozwijać. Co jest następny land manowy? Dobra, dobra, okej. Ty wysłałeś. Dobra, jest. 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 Francja się nie wymieszała tam. Dobra, mamy misję do zrobienia pierwszą. A, nie, to nic nie daje, to nieważne. Ujujuj, ujujuj. Dobra, tutaj rozwalili. Kto tutaj jest? Nie ma tutaj Francuzów. Martwiące jest to bardzo, to bardzo. Okej, tędy się chcą wbić niby. Nie, ja tam naprawdę się czuję, jakby to był jakiś multiplayer tutaj stając wszędzie, nie? W sensie i tak tutaj jest za dużo ludzi, jakby to był multiplayer, ale no stając tutaj, no multi RP po prostu. Dobra, robimy RP Nawarry, pozdro. Szybko zdobądź Burgos. Burgos! Zdobywańsko, Burgos, za nisko. Mogłem w sumie ofensywne wziąć. Ability. Dyscyplinka by była, Land Shock. No fajne są ofensywne, ale no nie wziąłem, no cóż. Lecimy dalej. Dawaj jeszcze jednego generała. O, też dobre. Też dobre, dobra, jedziemy na Madryt. Na Toledo teraz. O, tutaj bitwa będzie. Dobra, graliśmy, przegrać nie mogliśmy. Okej, niech się rozpełzą trochę Francuzi. Bo Napoleon. Dobra, zmniejszmy trochę prędkość. 50 tysięcy wściekłego Francuza leci. Ej, chodź tutaj, Francuzu, chodź. Tutaj, Francuz. Francuzi jeszcze chyba mają gorsze moralki, no tak, to nie są jeszcze te czasy, kiedy mają lepsze z idei. No cóż, ja powinienem mieć podobne moralki do Hiszpanów, znaczy do Kastylijczyków, chociaż mają dużo więcej prestiżu, więc pewnie nie. No szkoda trochę z tym Aragonem, no. Się nie udało. Dlaczego oni chcą tak bardzo Valladolid oblegać? Nie wiem. Granice będą takie jak nigdy, w sensie w poziomie rakowości.
300 punktów do tego bym potrzebował, żeby to wszystko skorować. Z Asturii oczywiście Leon wyzwolimy, nie? I będzie tutaj taki potężny Leon, nie? Robiony. No jak zwykle, kiedy się podbija Kastylia. Dobra. No widzicie, to jest potęga Spy Network, no. I też jednego w Siege'u też, w sumie to też. Okej, Ciebie by się przydało też dość szybko z tej wojny wyrzucić. A, Toledo padło, lećmy na Braganzę. Bo trzeba zdobyć szybko. Dawaj armii profesjonalizm. Okej, mamy już handlarza tutaj jednego. Dajmy sobie w sumie w Nord tutaj. Albo nie, w Sewilli dajmy sobie. Chociaż, czekaj. Dajmy sobie tutaj. Okej, i teraz pytanie. Kiedy ty byś się chciał poddać? Ja bym szczerze od ciebie pieniądze wziął. No nie pogardziłbym pieniążkiem, no. I tutaj problem polega na tym, że na Portugalii nie mamy Spy Network, więc będzie dużo, jak krew z nosa to leciało. Okej, jak jest Francja? Jest high, nie? High, high, high. Jest high, dobra. Ma high'a Francja. Okej. Chodźcie tu, Francuzi. Gdzie w ogóle są Kastylijczycy? Oni mają jakieś wielkie armie, nic z tego nie robią. Tak, influence mi się szlachty bardzo zwiększa niestety. Nie, nie schodź, nie schodź, Leon. Ale jesteś głupi. Śmiesz prawie zdobyty. Co w ogóle robi teraz Francja? Nie wiem. The Holy Roman Empire, fajnie. Dobra, Francja się w to nie miesza? Nie. To jest dobre. Oni chcą chyba Kantabrię, nie? Oni chcą Kantabrię. Dobra. Jeśli tutaj ciebie tak na szybko. Zdobądź Asturię tutaj szybko i to, żeby nie zabrali tego. Jak coś, to po prostu Caceres zabijemy i stamtąd Leon wyzwolimy. Mogę tu dojść? Tak, mogę, dobra. No to po prostu tak zdobędziemy. W sumie ile ty masz level? 11, ty masz 6, to Caceres weźmiemy. Tak. Tak będziemy mieli dużo więcej warscora. Okej, Portugalię już masakrują. W sumie leć tutaj, Francja. A nie schodź z tego fortu. Dobra, lecimy na La Manche, przynajmniej złoto będzie i więcej pieniędzy.
To już dawno nie byłem tak spocony jak teraz. W tej grze. Dobra. Fajnie. Dawaj pieniądze. Ile ty będziesz chciał, żeby pieniądze dostać? No dużo. Dobra, lećmy tutaj mu inkom, po prostu kradnijmy. Ajaj, ajaj, kiedy dojdzie tutaj? 9? Tutaj 9. Okej, uda się uciec, dobra. Spaliliśmy La Manchę, wiem. Karygodny czyn, ale... Dobra, Braganza padła. Ile tu byś dał? Nic, jeszcze za pokój. Rozpełzmy się po Portugalii na razie. Czekaj. Czekaj! Kastylia się trochę przebudziła niestety. Mamy w ogóle strasznie ładne mundurki. Tak swoją drogą. Tyle tędy. Dobra. White Peace może? Okej, odbili La Manche. Widać, że Hiszpanie jak tylko La Manche stracą, to od razu nie uda się uciec. Lećmy tu szybko. Lećmy tu, czekaj. Nie, nie, to było debilny pomysł tutaj w ogóle wejść. Dobra, cofajmy się. Dość spore straty. No może z White Peace'a wejdzie z tymi. Może się uda. Dobra. Chodźmy na Lizboę, może to coś da. Tak po cichutku. Dobra, jest. White Peace. Okej, i teraz tak. Przepraszam, że tak mało komentuję, ale tutaj to trzeba się spocić. Nie wiem, dlaczego to w ogóle Francja wzięła. Ale może nawet nie chcę wiedzieć. Dobra, jak tam ty? Chcesz pisować? Jeszcze dużo ci zostało. Bo bitwa się toczy. Może nawet to wygramy? Jak na bitwę morską to dość dziwne, żebyśmy wygrali. Ile można to oblegać? Dobra, chodź, czekaj. Wyślij tutaj tych tu. Ty masz dość do siege'a, nie? Coś do siege'a masz. Ajajaj. Coś tu... Co? XD. Te francuskie, te austriackie granice tu. Dobra, zdobywaj to Leon, no. Czy ty chcesz w ogóle Leon? Nie. To chyba źle, bo będę musiał ten fort utrzymywać. Toledo, nie padaj, trzymaj się tam. Trzymaj.
Dobra, jest Leon Pal. I lecimy teraz szybko tędy. Szybko, tutaj Francja, musisz mi pomóc. No objective. No objective. Leć, leć szybko za mną. No, Francjo, chodź tu! Francja, co ty wyrabiasz? Dobra. Wbij się tu. Może mi pomogą. Jeszcze zobaczą, że się wbije. Dobra. Lecimy, ok. Na Forra 5, dawaj. Nawarra w sensie. Tutaj już są nawet Anglicy. Okej, dobra. Tutaj dojdzie do bitwy. Szybko, trzeba Malagę zdobyć. Trzeba jak najszybciej tą Malagę zdobyć. Okej, oni uciekają na południe. Oni jeszcze tu mają fort. Niestety. A, dobra, dawaj, dawaj kolejną ideę. Ciekawe, czy to jest do starszych generałów, czy do nowych dopiero. Okej, tutaj się wbiją. No, możecie przestać tango tutaj robić brazylijskie. Nie, i wy to przegracie przez to tango brazylijskie. O, bunty, bunty. Te, wojna, ale... Gorzej by było, jakby teraz w sumie dostali Unię nad... Co? Już jest Call for Peace? Zaraz Francja dostanie Call for Peace. Jak u ciebie? Z White Peace'em. O, bliżej, bliżej, coraz. Coraz bliżej. Gdzie ty uciekasz? Czy ty uciekasz za morze? Chyba tak. Chyba tak. Bo uciekasz za morze jednak. Oho, to się Portugalczycy wbili. Teraz zostawmy na razie, żeby oni to oblegali. I okupujmy sobie po prostu prowincję. Już kilka miesięcy i wychodzi z wojny. To jest za 80... O, ty już prawie w ogóle chcesz spisować. Ale to jest dobry run. Ale to jest dobry run. Ale to jest dobry run. Ty leć tu, na Placencję. Ty leć tu. Uj, uj, uj. Tutaj koncentruję swoje siły. W Maladze. Nie, nie leć na Sewillę, nie leć. Dobra, tutaj pomóż. Dobra, powinniśmy ich rozwalić, rozwaliliśmy. O, Anglicy, Anglicy, Anglików trzeba rozwalić. Anglików trzeba rozwalić, Anglicy muszą z tej wojny wychodzić. Dobra, wychodzą z tej wojny, okej. Mamy 99, pisujemy. Essa. Essa, jeszcze War Reps dawaj i lecimy. Lecimy, jest, jest, dobra. Mamy to. Mamy piękny rak nawarski.